Chcemy obliczyć wartość parametru m, dla którego miejscem zerowym naszej funkcji f danej wzorem pięć odjąć dwa m na dwa razy x dodać dwa jest liczba cztery. Liczba cztery ma być miejscem zerowym, jest to w takim razie nasz argument, nasze x. Żeby obliczyć miejsce zerowe, podchodzimy standardowo, za f od x musimy wstawić zero. W takim razie otrzymujemy równanie zero równa się pięć odjąć dwa m na dwa razy cztery dodać dwa. Otrzymujemy pewne równanie z niewiadomą m. zero równa się dwójka z czwórką się upraszcza. Wyrażenie z licznika będzie pomnożone przez dwójkę. Otrzymujemy zatem dziesięć minus cztery m i dodać jeszcze dwa. cztery m przenosimy od razu na drugą stronę. Pamiętamy o zmianie znaku. cztery m jest równe dziesięć plus dwa, dwanaście. Dzielimy na cztery. W takim razie m jest równe trzy.